Witajcie, z tej strony Master i dzisiaj sobie zrobimy tak zwany sernik dubajski. Znalazłem sobie taki przepis, co prawda bez tego ciasta, w tym przepisie właśnie go nie ma, także zaraz sobie spróbujemy taki sernik zrobić. Ja nigdy nie jadłem takiego sernika pistacjowego, ani też nie robiłem takiego sernika, także zaraz sobie wspólnie go zrobimy. Zostawcie jeszcze jakąś łapkę w górę, komentarz dla zachęty, żebyśmy tam rozwijali kanał i motywowali się nawzajem, a ja już Wam pokazuję, co na ten sernik nam będzie potrzebne. I na ten sernik będziemy potrzebować y, kilka składników. Ja tu Wam teraz wszystkie podaję na całość, a w opisie będzie Wam roz, będzie rozpisane co na jaką masę czy coś. Także y, tutaj mamy ciasteczka pół Oreo, mogą też być jakieś herbatniki ciemne, też będą ok. dwieście gram tego. Do tego osiemdziesiąt gram masła, to będzie spód. No i teraz na te masy będzie nam potrzebne tak, pięćset gram serka mascarpone i czterysta gram twarogu takiego sernikowego, takiego z wiaderka. sto gram pasty pistacjowej. Ja mam tutaj krem pistacjowy, bo tam pisało, żeby miała sto procent pistacji. Ten krem ma trzydzieści procent, więc ja dam dwieście gram tego kremu. cztery jajeczka, sto sześćdziesiąt gram cukru, esencja waniliowa, której oczywiście nie dostałem, także tu jest aromat, łyżeczka soku z cytryny, sto pięćdziesiąt gram czekolady mlecznej. Ja tutaj mam z migdałami, więc dam dwieście, żeby ta ilość czekolady wystarczyła. No i osiemdziesiąt gram śmietanki będziemy sobie to z czekoladą łączyć. Przejdźmy teraz do robienia spodu. Dobra, moi drodzy, robimy ten spód, także dwieście gram sobie tych ciastek sypiemy Roz- i rozmiażdżymy je na drobno. I do tego roztopimy sobie masło osiemdziesiąt gram i sobie to połączymy. Także ja już sypię ciastka i to miażdżę, topię masło i zaraz się widzimy. Wyłożyłem sobie tutaj spód elegancko, już ładnie ubiłem. Będziemy robić teraz warstwę pistacjową. Na warstwę pistacjową oczywiście dwieście pięćdziesiąt gram serka mascarpone wjeżdża. Ponad dwieście gram serka twarogowego, osiemdziesiąt gram cukru. Do tego ten krem albo pastę pistacjową wrzucamy sobie. I będziemy jeszcze dodawać łyż-, łyżeczkę soku z cytryny. Będziemy to miksować na jednolitą masę. I po zmiksowaniu tego na jednolitą masę wbijemy sobie dwa jajka i potem jeszcze je wmiksujemy. Dobra, zmiksowałem sobie to wszystko już z jajkami. Wylewamy to tutaj. Elegancko. Mamy to wylane, także teraz sobie to do piekarnika na dwadzieścia minut na sto pięćdziesiąt stopni i potem będziemy kontynuować. Podpiekło się dwadzieścia minut to. Także robimy sobie teraz drugą jakby masę. Na nią oczywiście podobne składniki lecą, czyli dwieście gram serka twarogowego. Do tego dwieście pięćdziesiąt mascarpone, mascarpone, osiemdziesiąt gram cukru, dwa jajka i łyżeczka ekstraktu z wanilii. I to będziemy sobie też miksować. Dobra, wymiksowałem sobie tą drugą masę, wrzucamy na tamtą.
I jak już sobie to połączymy, dołożymy to z powrotem na sto pięćdziesiąt stopni na czterdzieści minut. Dobra, wyjąłem sobie to ciasto po czterdziestu minutach. Trochę mi to lekko przystygło. Teraz sobie zrobimy polewę. Także dajemy osiemdziesiąt gram śmietanki trzydziestki i do tego naszą czekoladę i będziemy to rozpuszczać w kąpieli wodnej. Dobra, jak widzicie, czekolada już w miarę jest płynna, także ja to będę teraz polewał sobie fajnie całe ciasto. No i co? Jak to ładnie wyrównam po całym cieście, będziemy musieli sobie to zostawić, żeby odstało i wystygło w lodówce. Najlepiej co najmniej cztery godziny, a że dziś już jest koło dwudziestej, dwudziestej pierwszej, to ja to sobie zostawię do jutra i jutro zobaczymy, co z tego wszystkiego wyjdzie. Także tutaj mamy już rozprowadzoną polewę, tak jak mówię, to była czekolada, akurat ja miałem mleczną z migdałami. Wy sobie dajcie zwykłą mleczną i, i zamiast migdałów sobie tu możecie y, fajnie powrzucać właśnie kawałki pistacji niesolonych. Y, to fajnie będzie wyglądać, ewentualnie jakieś jeszcze wiórki czekoladowe można do tego zrobić. Teraz lodówka i widzimy się jutro na degustacji. Tak to wygląda po całej jakby noc, to sobie zastygło. Tak jak mówiłem, możecie tu sobie dać jeszcze pistację na wierzch. Mała taka informacja, jak wlewacie tutaj tą masę jedną na drugą, to musicie delikatnie i po całości, bo ja tak zacząłem lać w jednym miejscu i jak widzicie tutaj, nie wiem czy widać to, ale tutaj ta pistacjowa warstwa jest tutaj dużo grubsza, a tutaj ta sernikowa jest dużo, bo tu mi ta, ta sernikowa opadła, ta, ta waniliowa. Także jest trochę nierówno, ale tu fajnie jakoś w miarę wyszło. Także będziemy to teraz degustować. Także przystępuję do degustacji. Sprawdzam, co to wyszło. W smaku jest bardzo dobry. Ale ten smak pistacjowy się tutaj nie przebija, jeśli chodzi o warstwę pistacjową. Nie wiem, czy dlatego, że użyłem tego kremu zamiast pasty, czy on nie powinien się aż tak przebijać, ale ogólnie jest super. Zapraszam na kolejne produkcje. Zostawcie kciuka i trzymajcie się. Na razie, cześć!